Państwa. Witam Ciebie, Simone, i może zacznij, skoro tutaj kibicujesz Milanowi i tutaj czuć te związki z Włochami, to jak się znalazłeś w Bydgoszczy, przybywając ze słonecznej Italii do często takiej szaro-burej Bydgoszczy?
Myślę, że nie zgadzamy, że tak szare burze, nie? Po prostu byłem na wymiana studencka w Gdańsku w 2003 rok.
Mhm.
Byłem na ten projekt Erasmus.
Mhm.
No co, poznałem ludzi, we Włoszech kryzys budowlany totalny, który do tej pory trwa.
Mhm.
A Polska ma tak do siebie, że ten kraj cały czas się rozwija.
Tak.
Ze swoich problemów czy nie, ale się rozwija cały czas, jest co robić.
Mhm.
Więc no, przyjechałem tutaj szukać swoją szczęście po prostu architektoniczną i do tej pory jestem zadowolony, nie?
Znalazłeś to szczęście.
Tak, znalazłem, tak powiedzmy, architektoniczną pracą, tak, na pewno, nie?
Znalazłeś to szczęście. Tak. Tak, no.
Ze swoimi problemami, jak każda miłość, ale...
Oczywiście. Przechodząc teraz tak trochę właśnie do tego porównania, bo jednak tych porównań polsko-włoskich nie unikniemy. No mamy Wenecję bydgoską, a czy Bydgoszcz jest podobnym miastem do jakiegoś miasta włoskiego? To jest, czy trudno porównać, czy Bydgoszcz jest tak wyjątkowa i to jest takie jedyne miasto na świecie?
Żadnego. Ja uważam tak, że każde miasto przede wszystkim jest wyjątkowe, nie? Ma swoje plusy i minusy, nie?
Mhm.
No także...
Mhm.
No.
No czasami ciężko też nie uniknąć właśnie tych porównań Paryż, północy, Wenecja, Bydgoska, że to jest takie nawiązywanie.
Nie, ale to nie chodzi teraz, bo to dasz mi taką pytanie porównanie we Włoszech. Każdy kraj ma swoje, nie?
Tak.
Powiedzmy nawet jestem włoskim architektem, uwielbiam przypadkiem nowoczesną i niemiecką architekturę, nie? Tak mi się podoba po prostu.
Mhm. Mhm.
Tego, co w Bydgoszczy jest przypadkiem, nie?
Mhm.
Uważam, że Bydgoszcz jest bardzo ładne miasto, w sensie jest inne. Tylko no, przypadkiem to jest problem, że ludzie nie wierzą przede wszystkim w tym mieście.
Mhm.
I sama chyba polityka też. I w tym mamy problem tutaj tak de facto, nie?
Oczywiście, a też myślę, że miasto może też się, no nie wiem, poszczycić dobrą architekturą, która nie jest doceniana i może tak w kanwie tych projektów, które nie były realizowane, jednak zapytam Ciebie o te projekty, które już zostały zrealizowane i jakie w Twojej opinii są takimi wyróżnikami Bydgoszczy naprawdę takiej klasy światowej? Trudne pytanie.
O, klasy światowe to jest bardzo trudne pytanie, nie?
No może klasy europejskiej.
Bo tak, no nie, no nie chodzi bardziej o klasy europejskie, co jak, bo potem też, no coś projektowałem, to będę powiedział ze swoje projekty oczywiście, nie?
No może.
To nie o to biega, nie?
No właśnie.
Ale nie chodzi o to. Na pewno trzeba powiedzieć jedno, ja patrzę ze względu architektoniczny, nie możemy patrzeć architekturę tylko bądź jako piękną elewację, tylko budynek coś stworzy coś dla ludzi, nie? I nie ukrywamy, że projekt mostowe dwa siatki zmienił nam stary rynek w ostatnich latach, nie?
Mhm. Mhm. To prawda.
I to z tego względu to jest dobry projekt, bo zmienił to dużo mentalność na starym rynku.
Mhm.
Ja szczerze, kiedy przyjechałem tutaj 12 lat temu, były same te parasolki, ogródki, było wszystko tak na wolną amerykankę i tak jak się zmieniło w ostatnie 10 lat w Bydgoszczy, nie?
Tak. Mhm.
Z pełno wojnami, z tą posadzkę, nie posadzkę, to się dzieje, ale dzięki temu, co się stało teraz, miasto żyje praktycznie cały rok jako starówka, nie? Cały czas co jest i co się dzieje, więc to jest duży plus, bo uważam cały czas, że architektura jest dla ludzi, nie?
Tak.
No także to na pewno to, jak mam stawiać klasę budynku, najważniejsze w Bydgoszczy chyba to jest to, nie?
Mhm. Mhm.
Nie?
Tak.
Ale jest jednak, można powiedzieć, że no zarysowała się trochę pewna różnica pomiędzy osiedlami, które się uznaje z lat PRL-u, które uznawane są, że tam jest jednak dużo zieleni, a tymi nowoczesnymi realizacjami deweloperskimi, że dopiero po jakimś czasie myśli się o tym, że jednak ta zieleń jest ważna dla mieszkańca.
Bo...
Że jednak można powiedzieć, no, na tej wizji Fordona mamy i te wielkie, szerokie arterie kontrowersyjne dosyć pewnie z dzisiejszej perspektywy, ale mamy też jakieś elementy zielone, a na nowych osiedlach często z tym nie ma zbyt, nie ma tej zieleni za bardzo dużo już.
Tak. Nie.
I z czego to wynika? <laughs>
<laughs> Jest dobrze, czemu? Bo pieniądze, nie? No tu chodzi tylko o zabudowa jak najwięcej, żeby ten, nie?
No właśnie. Tak, jak najwięcej powierzchni użytkowej, tak, tak.
Zarabiać jak najwięcej pieniędzy, nie?
No ale no widać, że potem jednak zaczyna się trochę jednak to, wiadomo, dyskusja w internecie i potem deweloperzy robią jakieś zielone dachy, gdzieś dbają o tą zieleń, czy eksponują te nowe nasadzenia, których dokonali.
Tylko o to chodzi, nie?
Więc jednak ten trend chyba będzie się odwracał.
Wszędzie jak patrzysz kierunek światowy architektoniczny, teraz jest tylko i wyłącznie bioarchitektura, de facto nowoczesna architektura, nie?
Mhm.
To tak się nazywa i tak jak Ci powiedziałem wcześniej, związane z problemem z centrum miasta, brak zieleni, ocieplenia na całym świecie, więc przyszłość jest tylko i wyłącznie bioarchitektura de facto, nie?
Tak. Mhm. No właśnie. No i z tego co wiem, też mieszkasz gdzieś blisko centrum Bydgoszczy, więc to jakby też ułatwia ci jakby, też możesz, że tak powiem, nawet tak, zarekomendować to innym w jakiś sposób.
Tak jest. Życie codziennego, nie? Tak.
Jakie są plusy tego życia w centrum miasta?
Żyjesz w mieście, czujesz miasto, czujesz jako komponentem tego miasta. Jest to mi wygodne, wszystko mam blisko, nie? I czuję nawet takie spotkania, gdzie się możesz poznać nowych ludzi, z kim się spotkasz, cały czas jest kontakt z innych ludzi, to powiedzmy jest ważne, nie?
Tak. Ferment intelektualny, tak. To, co jest potrzebne jakby też do tego, żeby zmieniać to miasto.
Tak, to na pewno, nie? A kiedy mieszkasz daleko poza miasto, to się zamykasz sam sobą, nie?
No właśnie.